Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji po meczu F K S Stal Mielec Motor Lublin. Spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do zera, a wraz z nami szkoleniowiec drużyny gości, pan Mateusz Stolarski. Dzień dobry, panie trenerze. Poprosimy o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry Państwu. Mam takie mieszane odczucia, bo wymagam od swojego zespołu znacznie lepszej gry, szczególnie jeśli chodzi o tą początek, czy nawet dwadzieścia minut drugiej połowy, kiedy Stal uzyskała, myślę, największą przewagę w tej fazie meczu, zresztą potwierdziła to bramką. Widać, że była dobrze przygotowana, widać po tych trzech czy dwóch tygodniach rękę trenera Niedźwiedzia, który, który grał ten swój atak pozycyjny, otwierał grę na krótko od bramki i były no, dość dużo momentów, w których po prostu Stal wychodziła i na pewno za to szacunek dla przeciwnika. Natomiast no, my też mieliśmy swoje momenty i jeżeli przy-, grasz mecz na wyjeździe w Ekstraklasie, tworzysz dużo czystych sytuacji, nie boję się tego powiedzieć, dużo czystych, bo choćby mamy sytuację Jacques Ndiaye w pierwszej połowie, gdzie uderza w poprzeczkę. Druga sytuacja również po odbiorze w wysokim pressingu, gdzie trafia w bramkarza Stali. Filip Lu-, Luberecki w ostatniej akcji drugiej połowy, gdzie chybia nad poprzeczką. To samo w drugiej połowie dwa razy, dwa razy Jacques, plus, plus jeszcze Kankaliskaner, więc przynajmniej trzy cztery sytuacje bardzo czyste, które oczekuję, że zamienimy na bramkę, grając na trudnym terenie z dobrze dysponowanym przeciwnikiem. Niestety to się nie udało i ulegamy, natomiast no, nie możemy robić nerwowych ruchów, ponieważ mimo nie najlepszego meczu powinniśmy pokusić się przynajmniej o jedną bramkę i zdobyć punkty tutaj w Mielcu. Dziękuję.
Przedstawiciel mediów zapraszam do zadawania pytań. Na sali jest mikrofon. Czy mamy jakieś pytania? Widzę, że nie. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener naszej białonubskiej drużyny, pan Janusz Niedźwiedź. Dzień dobry, panie trenerze. Poproszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry. No myślę, że jak się zaczyna pracę, to każdy trener bardzo chce wygrać i ja też chciałem wygrać, ale przede wszystkim to jest zwycięstwo całego zespołu i dzisiaj e, zespół mocno i dobrze pracował na to, żeby, żeby wygrać. Kibice też e, bardzo mocno nam pomagali i też swoim i w swoim imieniu i w imieniu drużyny chciałem podziękować kibicom za to, e, że wspieraliście, że do końca wierzyliście w to zwycięstwo i, e, i to zrobiliśmy.
Myślę, że bardzo dobre spotkanie, jak po trzech tygodniach pracy i tak wiele elementów, które pracowaliśmy, nad którymi naprawdę bardzo trudno się pracuje i, i one wymagają czasu, a, a one dzisiaj w wielu momentach nam zapracowały, ale też nie będę zakłamywał rzeczywistości, że to było idealne spotkanie, bo po prostu nie było. Jeszcze mamy dużo pracy. E, jeszcze Motor e, miał przynajmniej kilka sytuacji, szczególnie po takich podaniach wstecznych i później na jeden kontakt ze strąceniem i wbiegnięciem, e, jak również też w pierwszej połowie z kryciem w polu karnym, więc tu jeszcze na pewno wymagamy pracy i będziemy wymagać przez dłuższy czas, ale te trzy tygodnie pokazały, że drużyna jest naprawdę kreatywna, potrafi grać w piłkę i trzeba tylko wyposażyć zespół w pewne rzeczy i mechanizmy, które, które będą dawały efekt i efektem była dzisiaj choćby ta bramka, którą strzeliliśmy, e, która zaczęła się już od Kuby Mądrzyka przez bardzo mądre, dobre rozgrywanie od tyłu i, i później uwolnienie zawodników ofensywnych i Siergiej mógł strzelić bramkę na jeden zero i sprawić sobie i drużynie prezent na swoje urodziny. Dziękuję.